Witam, pozdrawiam. Nie wiem, czy widać, jak pięknie wiatr powiewa po tych polach. Tam jest właśnie kamieniołom. Jak wspominałem, spotkałem tamtych panów ze strzelbami w tamtym miejscu. Tam też ktoś chodzi po polu. Buty akurat zmieniłem na Haix Jungle Boots. Nie mają membrany Gore-Tex. Chociaż widziałem, są różne wersje tych butów z membraną. Ogólnie rzecz biorąc, Bundeswehra wycofuje już model butów 2005, także myślę, że za 2-3 lata dostać nieskazitelnie czyste, niezniszczone Bundeswehry 2005 będzie graniczyło z cudem. Wprowadzają na rzecz butów z systemem Gore-Tex. Ja jestem temu przeciw. Według mnie buty Bundeswehry akurat 2005 są na tyle odporne na wodę, na uszkodzenia, podeszwa jest na tyle wytrzymała i zachowuje stabilność w terenie, że moim zdaniem jest to mój najlepszy but, jaki miałem do lasu. Zaraz obok duńskich HX-ów, które są do kupienia na World w drugim gatunku. Proszę zobaczyć. Nie wiem, czy widać, jak się chmara unosi. Nie wiem czemu, ale co schodzę do piwnicy, czasami schodziłem, jak jeździłem rowerem, ziomek do mnie, że mnie dziki napadną. I znowu ze trzecim razem dzika locha się pożre. No nie wytrzymam, mówię. Także dziękuję ślicznie i pozdrawiam. Filip Piotrowski. Dziękuję.